Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Cienie i Światło Historii. Dziś opowiem Wam historię jednego z największych osiągnięć inżynieryjnych w dziejach ludzkości – rzymskich akweduktach. Systemu, który nie tylko napędzał rozwój imperium, ale i zmieniał codzienność jego mieszkańców od kropli do imperium, od źródła do marmurowych mis. To opowieść o technice, potędze i codziennym życiu ludzi antyku. Wyobraźcie sobie miasto bez dostępu do czystej wody, bez kanalizacji, bez fontan, bez publicznych łaźni. Życie toczy się w kurzu, błocie i brudzie, a dostęp do wody jest przywilejem, nie codziennością. Tak wyglądała większość starożytnych osad. A potem przyszedł Rzym i zbudował imperium wodociągów. Rzym w III wieku przed naszą erą był dynamicznie rozwijającym się miastem, ale dostęp do czystej wody był ograniczony. Woda z Tybru była zanieczyszczona, a studnie często zawodne. Rozwiązaniem miały stać się akwedukty, imponujące konstrukcje, które potrafiły sprowadzać wodę z odległości nawet 80 km. Całe akwedukty w starożytnym Rzymie tworzyły sieć o długości ponad 500 km. Jak powiada anonimowy obywatel rzymski w I wieku naszej ery, tam gdzie wcześniej były skały i kurz, dziś płynie woda jak z nieba. Pierwszy akwedukt, Aqua Appia, powstał w 312 roku przed naszą erą, w czasach cenzora Appiusza Klaudiusza. Zasilał rosnące miasto, które nie miało już dość lokalnych źródeł. Kanały biegły niemal wyłącznie pod ziemią, miały chronić wodę przed sabotażem i skażeniem. Ale z czasem, wraz z rozbudową, zaczęto wznosić konstrukcje naziemne, monumentalne łuki i mosty wodne, które dziś stanowią symbol potęgi rzymskiej inżynierii. Niektóre z tych cudów przetrwały tysiące lat, na przykład Pont du Gard w dzisiejszej Francji. Nie tylko podawały wodę, ale też stanowiły symbol panowania Rzymu w prowincjach. Budowa akweduktów była wyzwaniem. Trzeba było utrzymać delikatny, niemal niezauważalny spadek wody, często zaledwie metr na kilometr, a wszystko to bez współczesnej aparatury. Do tego dochodziły naturalne przeszkody jak doliny, wzgórza czy rzeki. W odpowiedzi Rzymianie stworzyli syfony ciśnieniowe, wykorzystywali łuki, tunele i systemy rur. W miejscach trudno dostępnych stosowano nawet specjalne śluzy. Ich inżynieria była tak precyzyjna, że niektóre odcinki działały bez konserwacji nawet przez dekady. Materiałem budulcowym był najczęściej kamień, tynk wodoodporny zwany opus signinum, a nawet ołów i cegła. Wszystko to umożliwiało przesyłanie wody na odległość nawet 100 km, jak w przypadku Aqua Marcia. Rzymianie nie tylko potrzebowali wody, oni z niej korzystali politycznie. Cesarze wykorzystywali budowę akweduktów do legitymizacji swojej władzy.
Wprowadzali wodę do dzielnic, budowali fontanny, organizowali darmowe kąpieliska. Najwięksi władcy od Augusta po Hadriana łączyli swoje imiona z systemami wodnymi. Woda była jak droga mleczna i chwały, widoczna, codzienna, żywa. Frontinus, zarządca systemu wodnego Rzymu, pisał: Nie ma nic bardziej zadziwiającego w całym świecie niż rzymskie akwedukty. Nieskończone, czyste, uporządkowane. Wodę doprowadzano do m.in. term publicznych, jak termy Caracalli, fontan, których było ponad 1000 to w samym Rzymie, ogrodów, świątyń czy domów arystokracji, a także do setek toalet publicznych. Woda z akweduktów zmieniała życie codzienne. Nie tylko w Rzymie, ale też i w Kartaginie, Londinium, Trewirze czy Jerozolimie. W łaźniach, takich jak termy Dioklecjana, można było odpocząć, zjeść, skorzystać z masażu, wysłuchać muzyki czy porozmawiać o polityce. Publiczne toalety były miejscem nie tylko higieny, ale i przeróżnych plotek, a fontanny zdobiły każde skrzyżowanie. Akwedukty stały się też częścią religii. Święte źródła i rytuały oczyszczenia wiązano z wodą. Wierzenia mówiły, że czysta woda przynosi łaskę bogów. Chociaż system był imponujący, nie był idealny. Zanieczyszczenia? Woda w akweduktach była otwarta na zanieczyszczenia, choć często miała lepszą jakość niż w średniowiecznych miastach. Ołów? Rzymianie używali ołowianych rur, co dziś wydaje się szokujące. Istnieją hipotezy, że mogło to wpływać na zdrowie, zwłaszcza elit. Ale, jak zauważają badacze, woda często pokrywała rury osadem wapiennym, który ograniczał kontakt z ołowiem. W dodatku większość ludzi piła wodę z fontan, nie z osobistych rur. Nie ma dowodów, że ołów z rur był głównym powodem problemów zdrowotnych Rzymian, jednakże według mojej opinii mógł mieć wpływ na zdrowie starożytnych Rzymian w mniejszym lub w troszeczkę większym stopniu. Woda trafiała do specjalnych zbiorników w mieście, tak zwanych castella, a stamtąd rozprowadzano ją do łaźni, fontan, domów bogatych obywateli. Cesarze często nagradzali lojalnych senatorów osobistym doprowadzeniem wody. Bogaci Rzymianie często wykupywali osobne przyłącza, dostarczając wodę bezpośrednio do domów, willi czy łaźni prywatnych. Woda stała się luksusem, symbolem władzy i rangi społecznej. Rzym miał własnych urzędników do spraw wody, curatores aquarum, którzy odpowiadali za jakość, nadzór i naprawy. Ale istnieli też aquarii, robotnicy i inspektorzy, którzy patrolowali sieć rur.
Ale woda to władza. Jak każdą władzę próbowano ją kraść. Cytat Frontinusa, komisarza wód. Niektórzy przebijają rury i odbierają wodę nielegalnie. Zdarza się, że strażnicy biorą łapówki, by nie zauważyć nowych przyłączy. Nielegalne przyłącza były problemem, zwłaszcza na obrzeżach miast. Często kupcy lub właściciele ziemscy próbowali podkraść wodę. Wspomniany już przeze mnie Frontinus donosił: więcej wody ginie przez chciwość niż przez wycieki. Powstawały czarne rynki handlu wodą, a niektórzy akwarii, czyli wspomniani przeze mnie urzędnicy wodni, byli skorumpowani i przymykali oczy za łapówki. W odpowiedzi władze cesarskie wprowadzały specjalnych inspektorów i kary za nielegalne przyłączenia. Edykt Hadriana na ten przykład mówił: niech żaden człowiek nie naruszy kanału wody pod karą wygnania. System wymagał też stałej konserwacji. Zatrudniano setki robotników, usuwano osady wapienne, łatano pęknięcia czy wymieniano rury. W niektórych akweduktach budowano studnie inspekcyjne, pionowe szyby do czyszczenia kanałów. Jednak z czasem nastąpił powolny upadek. Od III wieku naszej ery akwedukty były coraz rzadziej naprawiane, a inwazje barbarzyńców, np. Wizygotów i Wandalów, powodowały ich celowe niszczenie, zwłaszcza łuków i rur odprowadzających wodę. Wraz z upadkiem zachodniego cesarstwa akwedukty niszczono. Wrogowie jak Goci odcinali miasta od wody. Bez konserwacji rury zarastały kamieniem. Kanały zapadały się. Ludzie wrócili do studni, cystern i deszczówki. Rzym w ciągu dekad przekształcił się z miasta miliona mieszkańców do zaledwie 50 tysięcy ludzi. Zapisany komentarz z VIII wieku mówi: z wody uczyniliśmy Boga, z jego upadkiem wróciło pragnienie. Niektóre akwedukty były przez wieki częściowo użytkowane, np. jako kanały ściekowe lub magazyny, ale dopiero renesans przyniósł ich ponowne odkrycie. Dziś podziwiamy pozostałości rzymskich akweduktów jako zabytki, ale kiedyś były to pulsujące arterie życia, technologiczne cuda, które przekształciły świat. Może właśnie dlatego Rzymianie czuli się panami natury, bo ujarzmili to, co niezbędne – wodę. Część akweduktów przetrwała. Aqua Virgo zasila dziś fontannę di Trevi. W Paryżu i Hiszpanii nadal stoją rzymskie mosty wodne. Ich styl, technika i funkcjonalność inspirowały średniowiecznych i renesansowych inżynierów. System kanalizacji w Paryżu, akwedukty w Andaluzji, wszystkie mają korzenie w geniuszu Rzymian. Rzym ujarzmił wodę, ale też przemienił ją w symbol. Dla obywatela oznaczała czystość, dla arystokraty status, dla cesarza władzę. A dla nas, współczesnych, jest świadectwem tego, jak potężna może być harmonia między naturą, inżynierią i ambicją.
Dziękuję za wysłuchanie mojego podcastu. Przypominam, że odcinki pojawiają się w każdą niedzielę, a jeżeli spodobało Ci się to, co robię, zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Dziękuję wszystkim i do usłyszenia.